Witajcie moi drodzy na Brzozowym Ranczu. Trochę zima nam odpuściła, na to przynajmniej wygląda. E, kury już mi tu łażą, kręcą się. E, idziemy do królicy najpierw naszej. Idziemy do naszej królicy. Wcześniej już u niej byłem, wody jej wlałem. Wcześniej u niej byłem, wlaliśmy jej wody. O, już nasypała siana. Dostała owsa. Teraz jeszcze dostaje marcheweczkę i pół jabłuszka. Chodź tutaj, Lucynka, pokaż się ładnie. Chodź, Lucynka. No chodź. No chodź tutaj, pokaż się. Wstydzi się strasznie. Czemu ona się dzisiaj wstydzi? No pokaż się tutaj, Lucy. No nie wiem, wstydliwa jest, <clears throat> ale ci, co śledzą nasz kanał, to już ją widzieli, bo już miała jej maluchy odchowane, które pojechały do gospodarstwa w Kicinach i teraz bawią się z dziećmi. Miucha, ty słoneczko moje. Odejdź, nie przeszkadzaj, bo idziemy teraz zajrzeć do owieczki, do naszego nowego młodego baranka Karolka, jak zniósł noc pierwszą. Mija, odejdź, przewrócisz mnie zaraz. A jeszcze musimy tutaj sianka dać królicy. Jesteśmy pod owczarnią, owce już nie mogą się doczekać. Patrzcie, to jest nasza Bona, nasza pierwsza młoda owieczka odchowana u nas. Ale zobaczcie, poda... o, to jest Negro. Proszę, Negro. Co, jabłko ci nie smakuje? Zajada, ja nie. Marudzisz. Basia, chodź. Basia. O, tu jest gwiazdka. Mama tej małej Guci. O, jest i moja ulubiona Bona. To jest moja ulubiona tylko dlatego, że ma najładniejszą sierść. Taką puszystą, proszę bardzo. Baśka jest chyba tak w stanie niezaawansowanej ciąży, że już nie zamierza się tutaj przepychać. Dobra, odejdźcie mi stąd, bo zamierzam was wypuścić, bo się muszę dostać do owczarni. E, e, to nie dla was jest. Wy tam macie siano. Przepuśćcie mnie tutaj. Idziemy zajrzeć do naszej gu... Kogo? Gracji. Małego Karolka. Karolek leży, mam nadzieję, że to nic złego. Odejdźcie mi stąd, choroby i ciężkie. No ona zjadła w sumie to, co miała większość. Tylko teraz jej damy jeszcze, co jej damy? Damy jej na pewno owsa znowu, żeby więcej trochę kalorii miała. Oj, wiadro jej trzeba z wodą wymienić. To zaraz wymienimy. Odejdźcie mi stąd, żeby mi żadne nie wlazło, bo zaraz się wścieknę. Ona jest izolowana właśnie. Ej, dlaczego jest odizolowana? Macie mnie to małe. Czemu ono leży, ale zaraz to sprawdzimy.
Masz jabłuszka. Masz tutaj marchewki. No i co robisz, baranie ty? I baranie dosłownie, baranie. No w las mi tutaj strącił. Widzicie, widzicie, moi drodzy, co to znaczy nie domknąć furtki? Już się próbują wepchnąć. Na szczęście tutaj się tak łatwo nie da. Ale już próbowałem. Teraz nie udało się nagrać, ale baranek strasznie tłukł tutaj rogami. Ojejku, wiadro z wodą dla mojej mamy młodej. Czego beczycie? Macie tam siana, mało tego siana. Dobra, już wam zaraz donoszę, tylko co wy żeście tu zrobiły? A, haczyk, o, otwieraj się. Dobra, uciekać mi stąd. Wiadro muszę chwilę postawić i zamknąć. Mama Gracja pięknie karmi Karolka, a Gracja urodziła się u nas jako druga owieczka, bo pierwsza była tutaj ta oto Bona, która wyszła. Znaczy w zasadzie dwie były, no ale jednego nie liczę, bo ona pojechała do gospodarstwa, do Kicin i tam sobie z dziećmi się bawi i pracuje. To u nas się urodziła właśnie, no dwie siostry, jedna pojechała do gospodarstwa, czyli Bona po Basi, a po Gwiazdce y, urodziła się właśnie ta Gracja. I Gracja właśnie teraz ma pierwszego potomka, czyli baranka, czyli krótko mówiąc na cztery wykoty u nas, od zeszłego roku oczywiście, a mamy owce już y, półtora roku, to na cztery wykoty pierwszy baranek jako czwarty. No nie chcę jakoś mocno jeść, chyba się najadł, ale dobrze. Jest wszystko z nim ok, stoi na nóżkach, merda, zadowolony, pije, więc jest wszystko super. Teraz tylko wstawimy jej wodę świeżą, bo co, no bo co, no dostała już tutaj owies, a jabłka już wyjadła, patrzcie, to co jej najbardziej smakowało, bo dostała wcześniej tutaj owies i na wierzchu jabłka miała i marchewki. Trochę marchewki zjadła, jabłka wyjadła prawie wszystkie. Tu ma oczywiście siano cały czas, tu ma taką sól z selenem chyba, czy z czymś, ale to jest podobno dla kotnych owiec, nie tylko owiec zresztą, bardzo dobre. Dalsza część karmienia, a ja tutaj sobie tylko zamknę i lecę na to małe pastwisko nasze, czy mały wybieg w zasadzie, nie pastwisko. Pastwisko to będziemy w przyszłym roku. Idę y, dać tutaj <clears throat> im siana. Tutaj jak widzicie te patyki, co wystawiłem, to jest nasza plantacja malin, którą robiliśmy na jesieni, sadziliśmy, a za tym tam dalej będzie całe pastwisko dla owieczek. Znaczy część dla owieczek pewnie i mamy w planach mieć jakiegoś konika, bo będziemy stajnie stawiać od marca, ale to na bieżąco będziecie mieli w relacji. Coś, no zobaczcie, to jest moja ulubiona. Dlatego właśnie najbardziej lubię Bonę.
Bo to jest najbardziej moja ulubiona owieczka. Nie dosyć, że nasza pierwsza tutaj u nas urodzona, to jest taka najbardziej słodka. No przychodzi się głaskać, przychodzi się przytulać. Jej siostra zresztą taka sama była, ta co poszła właśnie tam z dziećmi się bawić i brać udział w zajęciach. To jest mama Basia. One po mamie takie ma, tak mają. To właśnie miłość do człowieka. Lubią przychodzić, jeść z ręki, opierać się. Zobaczymy, co teraz nam Basia urodzi. Cały czas liczę, że któryś z młodych jagniątek będzie miał taką odmiankę białą po negrze, bo on jest tam w dwudziestu pięciu procentach chyba, albo wśród mniejszym jest dorperem. No co, słońce, nie mam nic dla ciebie teraz. Mm, kochana. To jest Basia i jej córka Bona. One są przecudowne. Właśnie tak lubią się przychodzić, głaskać, mizdrzyć, jak ja to mówię. One to uwielbiają. A tam, a gwiazdka, czyli ta, co tam jest, jest bardziej dzika, bo pierwsze owce, które do nas przyjechały, to właśnie była Basia i tamta gwiazdka. Gwiazdka była bardziej dzika, Basia się od początku dawała głaskać. No i wiecie co, ciężko, tyle samo czasu w sumie z nimi spędzamy, no poza tym, że jak te same przychodzą, to ciężko od nich jest odejść. Ale tyle samo czasu niby z nimi spędzamy, ale gwiazdka się do tej pory nie oswoiła, nie jest taka przyjazna jak tutaj Bona, a Basia była zawsze taka bardziej miła i przyjazna. E, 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 kawalerze, nie takie dowcipy. No Negro się trochę oswoił, ale też ucieka, powiem wam szczerze, jak się wchodzi do owczarni czy coś, to ucieka. Bosia z ba Basia tutaj z Boną są bardziej oswojone, gwiazdka mniej, bardziej płochliwa, znaczy z ręki jak jej się daje jeść, to zje. Kurde, to krzesło muszę wynieść stąd. Jula sobie przynosiła tu krzesło, chyba coś sięgała, bo siadała przy owcach. No oczywiście przyszła zima i krzesło zostało tutaj. Muszę je sprzątnąć. O, zobaczcie, widzicie? No one przychodzą na pieszczochy. Na pieszczochy muszę świeżego siana im wsypać, bo to zmokło przez noc. I w te skrzyni, na te skrzynki staram się im dawać, żeby na ziemi bezpośrednio nie leżało. No ale wiadomo, jak Julka karmi, to ona rozwala wszędzie. O, patrzcie, jaka miłość. Ojej, co nam mu wyjada? Widzieliście kiedyś coś takiego? Muszę zobaczyć, co mu się w tych rogach dzieje. Chodź, Negruś, tutaj, chodź, Negro. No chodź, chodź. No widzicie, on nie jest taki śmiały jak... Podejść podejdzie, ale... No, a ta chodzi za mną jak pies. Co ja zrobię dwa kroki, to ona już jest przy mnie. No, widzicie? Już jest z powrotem. No bo ona jest kochana. Ona wie, że jest moją ulubioną owieczką. One oczywiście mają dożywocie u nas. Bo ona i Basia na pewno. Te młode już jeszcze chyba Gucia u nas zostanie. Będzie raz, dwa, trzy, cztery i piąta jest Gracja. No a wszystkie następne, które będą się u nas kocić, to już będą na sprzedaż.
No, chyba że będą takie przyjazne jak Bona, szczególnie te po Basi czy po niej, to zobaczymy. Ale wtedy owczarnię trzeba większą postawić. I co wtedy? Tylko kłopotu mi narobicie, bo więcej inwestycji trzeba włożyć, a żadnego zarobku z was nie ma, żadnego. Tylko jecie i jecie. Chociaż siano mi się udało bardzo tanio kupić od sąsiada. Nie wiem, ile to siana jest, ale bardzo dużo. Będę je chyba do przyszłej zimy zwoził tutaj. I bardzo tanio zapłaciłem, bo trzy stówki. No to jest i tak coś przemoknąłem ostatnio sąsiadowi, że jak całe to siano zabiorę, to jeszcze ze dwie stówki mu dorzucę, bo bardzo mało zapłaciłem. Nie, ciężko było tu przeliczyć, bo to nie było w balotach, tylko było tak składowane luzem, to w sąsieku sąsiada leży. Zobacz, jak ona się wyciera. W sąsieku sąsiada leży. No i to taka wielka sterta. Się okazało, że też było ugniatane dobrze. Ono jest bardzo czyściutkie, bez ostów, bez żadnych chwastów, bez niczego, bo sąsiad dla swojego konia szykował. Ale że lata lecą, sąsiad coraz starszy, mniej sił już ma do chodzenia wokół tego, no i konia sprzedał po prostu. A siano mu zostało. Więc mi postanowił je sprzedać, dogadaliśmy się. Jeszcze z tą opcją, że u niego w stodole to sobie leży, a ja sobie odbieram małymi partiami, tak żebym był w stanie to siano u siebie tutaj zmieścić i na bieżąco im dawać, żeby nie mokło, było suche i w ogóle. <clears throat> No dobrze, kończymy tę dyskusję. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie naszego kanału. Kto może, niech zalajkuje, no w zasadzie kto chce, bo może to każdy. Kto chce, niech zalajkuje, kto nie subskrybuje, a ma ochotę, niech również to zrobi. Tam z tego, co ostatnio się dowiedziałem, to jak ktoś ogląda na telefonie, ja tak samo mam zresztą, jak oglądam kanał Alberta z Lasu albo Przyziemnych, to jest coś takiego jak podbicie filmu, jakby komuś się chciało i by mógł, to będę bardzo nam miło. O, Gwiazdka mówi też, że jej będzie miło. Teraz już kończę, dziękuję Wam serdecznie. Zapraszamy, tak jak mówię, do lajkowania, subskrybowania, obserwowania naszego kanału. Będziemy starali się rozwijać, nagrywać coraz więcej materiałów dla Was. Nie wiem, czy zauważyliście, ci, którzy oglądają, no to technologicznie poszliśmy bardzo do przodu. <laughs> Żartuję oczywiście, ale mamy mikrofon wreszcie mamy, czyli prawdopodobnie dużo lepiej mnie słychać niż na wszystkich poprzednich filmikach. Więc zachęcam Was do wspierania nas w formie takiej właśnie lajkowania, subskrybowania, podbijania naszych filmów i dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia na następnym filmiku.